Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj materiał na temat odbudowy Pałacu Saskiego. W ostatnich dniach pojawiły się informacje o tym, że spółka Pałac Saski w końcu szykuje się do podpisania kluczowej umowy z biurem architektonicznym W X C A, zwycięzcą konkursu na projekt odbudowy. Umowa na projekt budowlany podpisana miała być już pod koniec ubiegłego roku. Temat ten stale się przeciągał i niedługo wreszcie może nastąpić przełom. Obecnie trwają negocjacje nad umową, co świadczy niewątpliwie o tym, że sprawa posuwa się naprzód. Odświeżymy również temat odbudowy Pałacu Brühla. Jak może wyglądać odbudowany Pałac Saski i co dalej z umową na projekt budowlany. O tym więcej w dalszej części materiału. Jeżeli film Ci się spodoba, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i udostępnienia materiału, co bardzo pomoże w zwiększeniu zasięgu filmu. Z góry dziękuję. Źródłem do materiału jest artykuł na portalu onet kropka p l pod tytułem Wielki projekt z czasów PiS wkracza w nowy etap. Wkrótce umowa. Autor artykułu nie podpisał się. Oraz artykuł na portalu R M F dwadzieścia cztery kropka p l pod tytułem Ruszają prace nad odbudową Pałacu Saskiego. Jest data oddania obiektu. Autorstwa pana Piotra Parzysza. Odbudowa Pałacu Saskiego to jeden z najważniejszych projektów historycznych w całej trzeciej Rzeczpospolitej. Pałac Saski był ogromnie ważnym budynkiem w okresie międzywojennym. Na placu przed Pałacem Saskim odbywały się parady wojskowe, a sam Pałac Saski stanowił nawet siedzibę polskiego wywiadu. Odbudowa Pałacu Saskiego już od paru lat rozpala opinię publiczną. Na co dzień można znaleźć więcej zwolenników odbudowy, aniżeli osób, które przeciw niej protestują. Za początek tematu można uznać dwa tysiące osiemnasty rok i przemówienie prezydenta Andrzeja Dudy, który jedenastego listopada w święto Niepodległości ogłosił zamiar odbudowy Pałacu Saskiego i budynków towarzyszących. Przez lata sporo w tej kwestii zrobiono. Odkopano dawne piwnice pałacu, prowadzono badania na placu Piłsudskiego, czy wybrano w konkursie koncepcję architektoniczną odbudowy. Konkurs wygrała pracownia W X C A. Jednak przez ostatnie pół roku nastąpiła pewna stagnacja, jeżeli chodzi o realizację odbudowy pałacu. Umowa na projekt odbudowy miała zostać podpisana jeszcze pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jednak to nie nastąpiło. Kolejne informacje mówiły o pierwszym kwartale bieżącego roku. Jednak to również nie miało miejsca. Wygląda na to, że wreszcie może nastąpić przełom. Obecnie trwają negocjacje w sprawie umowy. Jak informuje portal R M F dwadzieścia cztery kropka p l, po latach zawirowań politycznych Inwestycja związana z odbudową Pałacu Saskiego, Pałacu Brühla oraz kamienic przy ulicy Królewskiej w Warszawie wreszcie nabiera realnych kształtów. Spółka powołana do realizacji prestiżowego projektu zapowiada rozpoczęcie negocjacji z biurem architektonicznym W X C A, które wygrało konkurs na przygotowanie szczegółowego projektu odbudowy. Jak powiedział rzecznik spółki Sławomir Kuliński, którego wypowiedź czytamy na portalu onet kropka p l. W najbliższym czasie rozpoczniemy negocjacje z biurem architektonicznym W X C A. Będą to negocjacje nad umową o przygotowaniu szczegółowego projektu odbudowy. Rzecznik przyznaje, że rzeczywiście dość długo trwało zarówno przygotowanie projektu umowy, jak i opiniowanie go przez Prokuratorię Generalną. Jak czytamy na portalu R M F dwadzieścia cztery kropka p l, projekt umowy został opracowany bardzo skrupulatnie, by zapewnić kontrolę nad kosztami i jakością odbudowy, mówi rzecznik Pałacu Saskiego w rozmowie z Rzeczpospolitą. Umowa z biurem architektonicznym została opracowana tak, aby utrzymać kontrolę nad kosztami odbudowy Pałacu Saskiego. W X C A, które przygotowało między innymi projekt Muzeum Historii Polski na Cytadeli Warszawskiej, otrzymało prestiżową nagrodę International Architecture Awards za wizję odbudowy zachodniej pierzei Placu Piłsudskiego. Jak podkreśla Sławomir Kuliński, przygotowanie umowy było długim i skomplikowanym procesem, który wymagał także opiniowania przez Prokuratorię Generalną. Teraz, gdy interesy obu stron zostały zabezpieczone, możliwe jest szybkie podpisanie dokumentu i rozpoczęcie realizacji inwestycji. Planowane jest wyłonienie generalnego wykonawcy projektu na przełomie dwa tysiące dwudziestego szóstego i dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Choć oznacza to pewne opóźnienie względem pierwotnych założeń, spółka zapewnia, że cały kompleks zostanie oddany do użytku w dwa tysiące trzydziestym roku. Więcej o rzeczach towarzyszących odbudowie Pałacu Saskiego możemy dowiedzieć się z portalu R M F dwadzieścia cztery kropka p l. W odbudowanych pałacach znajdą się nowe siedziby kluczowych instytucji. Senat Polski będzie działał w Pałacu Brühla, a Mazowiecki Urząd Wojewódzki zajmie reprezentacyjne pomieszczenia kompleksu przy Placu Piłsudskiego. Dodatkowo powstanie Hub Kultury, wzorowany na Centrum Nauki Kopernik, który ma prezentować polską kulturę i historię, współtworzony przez państwowe instytucje. Równocześnie z odbudową pałaców planowana jest rewitalizacja Ogrodu Saskiego, w tym przywrócenie historycznego ogrodzenia zniszczonego podczas okupacji oraz budowa nowego przejścia dla pieszych przez ulicę Marszałkowską w osi Pałacu Saskiego. Inwestycja ta stworzy nową, atrakcyjną oś miejską, rozciągającą się od Woli przez ulicę Karową i kładkę nad Wisłą aż po Pragę. Warto przedstawić kilka informacji na temat Pałacu Brühla, który ma powstać razem z Pałacem Saskim. Jak informuje portal interia kropka p l, odbudowa Pałacu Saskiego, podobnie jak sąsiednich budynków, została oficjalnie ogłoszona w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, a realizacją inwestycji zajmie się spółka Pałac Saski. Harmonogram zakłada, że nowe gmachy zostaną oddane do użytku w dwa tysiące trzydziestym roku. Kluczowym krokiem było rozstrzygnięcie konkursu architektonicznego, który zwyciężyła pracownia W X C A. Zaprojektuje ona bryły zgodnie z ich stanem sprzed trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, a wnętrza dostosuje do potrzeb współczesnej administracji publicznej. Choć odtworzony pałac z zewnątrz będzie wierną rekonstrukcją z czasów drugiej Rzeczpospolitej, jego funkcja będzie zupełnie inna. W miejscu dawnych sal ministerialnych pojawią się gabinety i biura senatorów, a pod ziemią nowoczesne przestrzenie dostosowane do potrzeb Senatu R P. Z urbanistycznego punktu widzenia inwestycja ma przywrócić spójność przestrzenną jednego z najważniejszych placów w Warszawie. Przypomnieć należy jeszcze koncepcję na odbudowę Pałacu Saskiego. O swojej koncepcji pracownia W X C A napisała na Facebooku. Jak czytamy, nasza koncepcja pałacu opiera się na założeniu, że odbudowa nigdy nie jest jedynie odtworzeniem murów i estetyki z przeszłości. Stanowi raczej proces przywracania lub kształtowania na nowo tożsamości miasta przy jednoczesnym zaznaczeniu wagi i wpływu współczesności. To zatem nie powrót do tego, co było, ale poszukiwanie dialogu między dbałością o pamięć a zaadresowaniem aktualnych potrzeb i uwarunkowań. Pałac Saski i inne odbudowane obiekty zostaną odtworzone w formie zewnętrznej z trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. W przypadku samego Pałacu Saskiego architektom narzucono kilka wymogów, takich jak odtworzenie kształtu zewnętrznego budynku z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, pozostawienie zachowanego fragmentu pałacu, czyli grobu nieznanego żołnierza, pozostawienie zachowanych piwnic budynku i wyeksponowanie ich dla zwiedzających oraz czytelne wizualne wyodrębnienie zachowanego fragmentu budynku, czyli grobu nieznanego żołnierza od nowego obiektu. Zobaczymy, czy umowa na odbudowę Pałacu Saskiego zostanie podpisana jeszcze do końca czerwca bieżącego roku, czyli do końca drugiego kwartału.
Plany się nie zmieniają i Pałac Saski ma być odbudowany do końca dwa tysiące trzydziestego roku. Zobaczymy, czy tak się stanie. Moim zdaniem może jednak dojść do pewnych opóźnień. Ale osobiście uważam, że odbudowa Pałacu Saskiego to bardzo trafiony pomysł. Należy dbać o naszą historię, nie dać o niej zapomnieć. A wy co sądzicie na ten temat? Bardzo proszę o zostawienie opinii w komentarzu. Zachęcam jeszcze do subskrypcji kanału i obejrzenia filmu na temat wielkiej modernizacji centrum Warszawy. Link umieszczę w opisie. Na teraz się żegnam. Wkrótce kolejne materiały. Pozdrawiam i do usłyszenia.